W tym odcinku ogarniemy sobie katakumby przeznaczone dla naszej klasy. Są to splugawione katakumby na tych terenach. Aspekt zahartowanych uderzeń otrzymamy za wykonanie tego dungeonu. Okej, lecimy tutaj. Spodnie. Zgładź wszystkich wrogów. Ale ci porobili tu na start nasi przyzwańcy. Powiem wam, że nawet tutaj po czasie wchodząc widać ten progres wszystkich postaci. Dobra, poszli w piach. Tego chwyciło przez ścianę? Chyba nie. O nim, dobra, leży już. Okej, tu następni wrogowie. Mam wrażenie, że trochę słabiutko tu bije. O kurde. Ale zasadzka do nas tu czekała. Dobra.
Żelazny topór z niego wypadł. Bardzo fajnie. Dobra, jest. Zrobione. Co my tutaj mamy za punkcik? Otworzyły się nam wrota jakieś. Okej, czyli musimy tu obejść to. Mam nadzieję, że uda nam się zdobyć ten aspekt bez jakichś większych problemów. Wojskowy miecz złocisze. Dobra, ja mam pełno miejsca w schowku. Jest kapliczka. Podtrzymania. Padaj. Tu jeszcze gule wychodzą. Dobra, panowie. Kończymy zabawę. Oj, kurde. Żeby nas znowu nie wyrolowali tu. Padaj, dobra. Tu kolejny pajączek, Leonek. Dobra, pierw skrzyneczkę zobaczmy. Oddali nam to, co nasze. Dobrze, tu. Pięknie. Możemy lecieć tutaj na speedzie. Co to za mocne pająki, chulipa?
Ale te małe pajączki dają tu radę, trzeba im przyznać. Okej, mocne spodnie po raz kolejny, skrzyneczka, mocna tunika. Fajnie. A skąd tu kolega jeszcze na nas wyszedł? Dobra, co tutaj jest? Szkieletowe konstrukty my tu mamy niszczyć, dobrze. Dobra. Ale tu będzie walenia w ten konstrukt. Mega, mega dużo roboty. Dobrze. Kolejna fala jakaś? Niekoniecznie. Dobra, mamy konstrukt ten rozwalony przynajmniej. To jest jakiś lepszy tutaj. Ogłuszenie w niego dobrze wchodzi. Dobra, jest naładowane. Krwawy puls. Zobaczcie, ja mu prawie nic nie robię barbem tutaj. Mam nadzieję, że jakieś ekstra przedmioty wypadną.
Dobra, padnie? Świetnie. Bizarma. A ten skąd tu pan? Dobra, czyli co? Lecimy tutaj dalej. Może tutaj... Oni się już zrespili, słuchajcie. Oni się tu już zrespili. Czy tu będzie jakiś konstrukt? Miażdży czerp tam. No kurde, no ileż można, panie, na pana czekać? Dobra, miażdży czerp bierzemy. Buteleczkę też zabieramy. Dobra, po nim. O kurde, wali się nam coś na łeb tutaj. Nie spodziewałem się, że ten dungeon tak długo nam pójdzie, w szczególności na tym poziomie. Dobra, jest kapliczka chciwości, czyli pieniążki. Ekstra. Tu następni. Dobra. Pająk, Leon. Ej, co, ja nie mogłem go trafić? Pięknie, poszedł w piach. Dobra, tu będzie kolejny konstrukt. Już drugi nasz. Pierw konstrukt, dobra, bo byśmy tu zginęli. Wycofajmy się.
Buteleczka, leżeć. Teraz jeszcze pajączek. A nawet sobie przyzwiemy ich. Co tam będziemy sami działać tu. Dobra. Cedrowy topór, buteleczka jest maksik. Ciekawe, czy tu będzie w ogóle jakiś bosik na koniec tych katakumb. Dobra, ale tu ten konstrukt, czyli co? Tu obejdziemy prawdopodobnie to dookoła, to sobie zróbmy. Ekstra, poszło. Zawsze po przerwie trzeba trochę się wprawić tutaj w tą rozgrywkę. Aj, czemu to w nich? Aj, by nas chwycił. Dobra, poszedł w piach. Tu jeszcze jest działko z pajączkiem. Już po pajączku jest konstrukt. Już trzeci, tak? Dobra, zaświeciło, zagrzmiało. Będziemy zaraz to mieli. Weźmy sobie, bo zaraz nam zniknie. Dobra, konstrukt powalony. Jeszcze tu kolega. Ten będzie strzelał nam. Nie wiem, jak ten atak nazwać. A tu drugi, patrzcie go.
Mógłbym się tak z nim bić, krytyki wlatują co jakiś czas. To jest dobra informacja. Ach, już przestały. Dobra. Pan co tu szuka? Okej. W ten sposób. Leczonko, co tu był? Żelazny topór. Długo idzie nam tym barbem tu. Ekstra, położeni. Zaraz tu widziałem. O! Ciekawe, czy level uda się wbić. Nie chcę mu ogłuszenie drugi raz wskoczyć. Teraz to mi niepotrzebne, słuchajcie. Nabijacz. Dobra. Podejrzyjmy sobie daleko. Nie, tu zaraz jest ten konstrukt. Ej, co się stało? Przecież klikałem na nim. Ekstra. Kurde. Aj, bo zginiemy jeszcze tutaj. A co oni tu próbują strzelać? Ten jeszcze ma ochronę jakąś dodatkową. Dobrze. Oj, nie w tą stronę. Ciężko tu, trzeba przyznać, że to już nie są przelewki na tym levelu.
No zobaczcie, ile ja go muszę bić. Zdecydowanie potrzebujemy tu lepszy osprzęt. Dobra, tu mamy wszystko, czyli co? Tu w górę tylko pozostało przejść nam. Zniszczyć ostatni konstrukt. Skąd tu złoto w ogóle powypadało? Ja tego nie wiem. Jest i konstrukt. Ale jadka. Konstrukt poszedł w diabły. Pajączki też. Weźmy sobie. Jeszcze ten jeden. Dobra. Tu. Okej. Czyli porobione. Czyli co teraz? Zgładź strażnika bramy i zabierz klucz do katakumb. No okej. Okay. Kurwa. To jest strażnik? Kurde, bo myślałem, że rzeźnik. Słuchajcie. Jest klucz do bramy. To brama jest na końcu. Drzwi w katakumbach otworzyć. Okej, jeszcze tutaj skrzyneczka. Się cieszę, że tu zajrzałem. Bojowy topór. W ogóle one jakoś dobre wypadają tutaj. No, moc przedmiotu 491. No to takie, 507. Tak na szybko sobie to sprawdźmy. 489, jakby było coś powyżej 500, tak grubo, to by było warto to sprawdzić. Ale czemu mi to pokazuje, że to jest de facto lepsze? Zobaczcie, teraz sobie poustawiałem, żeby zobaczyć, jakie są staty najlepsze, nie? Widać to tutaj sobie elegancko, żeby łatwiej się nam porównywało. Może zrobię z tego filmik, jak to w opcjach ustawić, bo podejrzewam, że wielu z was, tak jak ja, na początku nie macie tego poustawiane zwyczajnie, a warto chyba. Dobra, trzymajcie kciuki, otwieramy bramę. Zobaczmy, co tu na nas czeka.
Kurde, nie mogłem się ruszyć przez moment. Nie wiem, czym to było spowodowane. Uda się? Zobaczymy sobie to zaraz. Dobra, ale my szybko już zasuwamy. Dobra, można zawsze się pogonić z nimi pomiędzy murkami. Oj. Mocny. Jeszcze strzela w naszą stronę. Dobra, uleczmy się. Żeby tu nie zrobić wtopy. Dobra, czekam na to. Jest buteleczka. Ale krytol mu wleciał. Krytol niesamowity, słuchajcie. Dobra. Oj kurde. Ruszaj się. Ruszaj się. Jest ciężko, jest ciężko. Jeszcze jedna apteka. Dobra, czy będzie tu jeszcze coś do podniesienia? Jeżeli będzie, jesteśmy w domu. Jeżeli nie, dobra, jest. Jest, jest. Dobra, niepotrzebnie w to. Ja jestem za wolny, nie? Jak się odwracam z tym atakiem.
Dobra, gdzie jest nasz pajączek Leonek? Jest apteka. Ale nas teraz rypnął. No, żeby to nie był koniec. Aj, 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 spowolnili mnie. Niepotrzebnie, teraz muszę się skupić nad jakąś apteką. Dobra, jest. Dobra, apteki nie ma. Ale możemy się zawsze umocnić na chwilę. Znowu. Trzeba uważać, żeby te pajęczyny tu nie włazić. To jest, nas zatrzymuje na chwilę. Nie wiem, czy teraz się leczyć, czy poczekać na przyzwańców. Ciężko jest jak cholera w tym dungeonie. Dobra, tak. Ale on tylko po jednej? Ej, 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 panowie! Ej, ej, ej! Trochę niewykorzystany zasób, bym powiedział. Trochę można było to lepiej zrobić. Kurwa. Szkoda było tej apteki tutaj. Brałem ją. Tu jest kolejna. Dobra, to nam powinno coś dać na momencik. Tu jest sporo tych... Jak to się mówi? Dobra, tego ominięliśmy, tego też ominiemy. Oni są do wyrolowania, proszę. Kurwa. Dobra, spadamy. Jest tu gdzieś coś? Jest apteka. Ja wiem, że cała hołota leci za mną w tym momencie, ale co zrobisz? Co zrobisz? Kurde, to ani się nie obrócić tym, ani nic. Szkoda, że oni w te pajęczynki nie mogą wleźć, ale teraz zrobimy sobie przywołańców. Skoro gra na to pozwala, to mi się wydaje, że to jest słuszne, że tak robimy, nie? Gra pozwala, to czemu by z tego nie skorzystać? Ale oni głupki, nie? Zamiast jeden by miał mi odgrodzić drogę jakoś. O, tu próbują teraz.
Ale zwiecha! Ej, ej, ej! To już? Fuksior. Wam mówię, to był fuks. Falcjon. Pewnie też nic dla nas, ale zdobyliśmy te katakumby. Nie wiem, czy pamiętacie, czy to nagrywałem, ale wcześniejsze podejście nie było tak owocne. Tutaj możecie sobie zobaczyć, musimy coś popracować nad tym barbarzyńcą, bo jednak on i tak jest słaby na takie katakumby w tym momencie. Ale jeżeli wam ten film, to nagranie w jakiś sposób pomogło, to koniecznie zostawcie suba, a jak chcecie śledzić dalej serię, to dzwoneczek i łapka dla zasięgów. Cześć!